Powitajcie moi drodzy, z tej strony, z tej strony Wojtek, a to jest kolejny odcinek z gry pod tytułem Papers, Please. Więc w sumie nie przedłużajmy, zaczynajmy. Okej. Więc tak, w sumie nic ciekawego się nie dzieje. Mamy czwartego grudnia osiemdziesiątego drugiego. Okej. Okej. Robi się nieciekawie. Mogę ci to dać? Okej, mogę mu to dać, fajnie. Okej, zabrali nas. Oj, oj. Aha, w teorii skończyliśmy grę. No ale nic. Kontynuujemy dalej. <laughs> To niezłe jajca. Ja się zastanawiałem, co to będzie, jeśli to, to mu dam, ale jak już widzę, to właśnie się dowiedziałem. Jeszcze dostałem osiągnięcie, nie wiem czy widzieliście, ale osiągnięcie, które się nazywało Too Honest, czyli zbytnio szczery. Okej. Tak. Czyli teraz wszystkich ezikowców musimy łapać. Ła, już się niezgodność pojawiła. Antegria.
No i to już się nie zgadza. Areszt. No i cóż, lecimy dalej. Krewny czternaście dni. Import ma takie śmieszne jakby japońskie nazwy. Tak, tu się zgadza. Właśnie. Dokumenty, zgoda na wjazd. Tu się wszystko zgadza. Mężczyzna, mężczyzna. Podbijamy. Dobra. Aha. Gdzie się zgadza, gość się zgadza. Waga osiemdziesiąt siedem kilo. Mapa, Arstotzka się zgadza, a to się zgadza. Mhm. Uznajemy. A ten szuka inżynierów. O, fajnie. Tak, teraz wszystkich inżynierów będziemy kierować do niego. Żądano po nieobecności, ale czy wszystko jest ok? Jest tak, kolechia. Dokumenty się zgadzają. Arstotzka, Antegria jest. Okay, zdjęcie się zgadza. To się zgadza. Kobieta się zgadza. Miejsce wydania Wedor. Wszystko się zgadza. Podbijamy. Nic się nie drukuje, więc jest wszystko w normie. Okej. Mm.
Okej, możemy gościa troszeczkę dokładniej sprawdzić. O, to straciło ważność. Popatrz. Dobra. Okej. Tranzyt. Okej, teraz wszystko się zgadza. Się zgadza, to się zgadza. Płeć się nie zgadza. Okej. Okej, nie zgadzają się dokumenty, więc areszt. No. No za sześć miesięcy. A z nimi wiedzie, wiem świetnie, że będzie wszystko w normie. O to z nimi chodzi. Niestety taka jest ta mechanika tej gry. Się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Zdjęcie się zgadza. Zjednoczona Federacja. To się zgadza. Pieczątka się zgadza. Tak, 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 tak. Dwa miesiące, osiem tygodni, ok. Tak, wszystko w normie. Kolejny.
Mogę mu tego dać, dobra. To nie straciło ważności. Praca jeden. O kurde. No to ciekawie się zrobiło, nie powiem. Dobra, nie będziemy się przeprowadzać. Pozbędziemy się ogrzewania. Nowy dyrektor w M P L. Kurde, zwolnili gościa, bo był zamach. No cóż, ciekawie się dzieje. Nowy dyrektor, dobra. Karta informacyjna, super. Dobra, u niej wszystko będzie prawdopodobnie ok. Jak podbijamy. No widzicie, nic się nie wydrukowało, ponieważ zawsze pierwszy jest tak jakby ok. Odwiedziny kilka miesięcy. Mhm. Tu jest wszystko ok. Aha, Antegria San Marmero. Wszystkie dokumenty są w normie. Ok. Dobra, ten ma kasę za zatrzymanych. dziesięć dolców, ok. Znaczy nie dolców, tylko kredytów. Kurde, gościu, ogarnij w końcu tę kasę. Bo my tam mamy problemy troszeczkę z kasą. Ze względu na to, że nie mam najlepszego skilla w tej grze, ale mniejsza o to.
Odwiedziny na zawsze, ta. Nie zesraj się. dwanaście tygodni. Nie, nie powiedzą ile miesięcy, tak jest w dokumentach, tylko dwanaście tygodni. Oczywiście, bo oblicz sobie, człowieku. Bo w sumie czemu nie? Mhm. Import. Wszystko w normie. Podbijamy. Ok, odwiedziny czternaście dni. Ok, w normie. Tu się zgadza, tu się zgadza, to zgadza, to się zgadza. Antegria Glorian. W normie to jest krótkie kręcone włosy, zgodne. sto siedemdziesiąt pięć, zgodne. Dobra, lecimy. Też w sumie dzisiaj wszystkie karty informacyjne chyba będą ok, ponieważ to jest jakby pierwszy dzień, jeszcze nie zdążyli chyba podrabiać. Dobra, masz. Tak, wiem, brak dowodu osobistego, ale trudno. Ok, z tym wszystko było ok. Where zgoda na wjazd? No to do widzenia. O kurde.
No to nie dość, że ponarzekała, to jeszcze do aresztu się trafi. Ale to jest naprawdę niezły pech. Godziny, kilka tygodni to się zgadza, tu się zgadza. Data się zgadza, jedna, druga. Miesiąc, kilka tygodni, to już tam. Mm, Boston Republia. Tak, z Bostonem jest wszystko w normie. Wiza wjazdowa podbijamy. Leci. Pieczątka. No. Nie zauważyłem. Mm, wzrost się nie zgadza. No i myk, zabawa w odciski palców. Okej, wszystko zgodne. Okej, kolejny. Kolejna. E, jest tak, faliste włosy, odwiedziny. osiem tygodni. Okej, zdjęcie się zgadza, płeć się zgadza. Mhm. Pieczątka. Autentycznie się zgadza. Dobra, nie ma co. Uznano. Cisza. Okej. Odwiedziny kilka miesięcy, bardzo krótkie włosy. Wzrost się zgadza, waga się zgadza. Kogoś. O, nie ma.
No i cóż, koniec. No i moi drodzy, ja w tym momencie wam dziękuję za oglądanie. Zobaczymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.